Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał rozliczyć się ze swymi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który mu był winien dziesięć tysięcy talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem, aby tak dług odzyskać. Wtedy sługa upadł przed nim i prosił go: Panie, miej litość nade mną, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad tym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który mu był winien sto denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: oddaj, coś winien. Jego współsługa upadł przed nim i prosił go: miej cierpliwość nade mną, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz poszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego wezwał go przed siebie i rzekł mu: Sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swoim współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniesiony gniewem pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu całego długu nie odda. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy serca swemu bratu. Oto słowo Pańskie. Bardzo taka trudna przypowieść dzisiaj. Pozwólcie, że najpierw taka myśl związana z tym, że nasze życie chrześcijańskie, ono będzie wtedy atrakcyjne, jeśli będzie takim życiem autentycznym, takim życiem radykalnym, to znaczy kiedy my po prostu będziemy uczniami Jezusa. dwieście sześćdziesiąt dziewięć razy występuje słowo uczeń w Nowym Testamencie, a tylko trzy razy słowo chrześcijanin. To znaczy, że my jako ludzie wierzący mamy być uczniami, czyli mamy naśladować naszego Pana Jezusa. I te przypowieści, w których cyklu jesteśmy, tłumaczymy sobie o tych przypowieściach i czytamy je sobie, one to pokazują, jak być uczniem Pana Jezusa. Najpierw, moi drodzy, kontekst, bo wiecie, że fragment bez kontekstu jest bardzo często pretekstem, więc jaki jest kontekst tej dzisiejszej przypowieści? Otóż fragment wcześniej usłyszymy, jak Pan Jezus powie Piotrowi o przebaczeniu. Nie siedem razy, a siedemdziesiąt siedem razy. To jest ważna myśl, że trzeba przebaczać nieskończoną ilość razy.
Po drugie, jeszcze wcześniej odrobinę jest mowa o upomnieniu braterskim, czyli o tym, że jeżeli ktoś zawini przeciwko tobie, to mamy go po prostu upomnieć. Czyli że Pan Bóg nie godzi się na zło, na grzech, na słabości u ludzi do końca, ale chce, żebyśmy upominali się nawzajem. Czyli jeżeli ktoś coś złego zrobi, trzeba mu powiedzieć, trzeba mu w jakiś sposób wytłumaczyć. I tam jest w ogóle taki fajny fragment, że jeżeli ktoś zawini przeciwko tobie, to weź najpierw upomnij go sam, potem weź współbrata, upomnij go ze współbratem, a jak nie, to donieś Kościołowi. W każdym bądź razie chodziłoby o to, że no należy się upominać właśnie taką miłością braterską, bo to znaczy, że komuś, nam na komuś zależy. To jest kontekst tej przypowieści. Zobaczycie, że on jest dosyć ważny. Ale teraz już do samej przypowieści dojdźmy i zobaczcie, że tutaj jest mowa o dziesięciu tysiącach talentów. dziesięć tysięcy talentów to jest około sześćdziesiąt milionów denarów. Ja już kiedyś tłumaczyłem, wy to dobrze wiecie, że jeden denar to jest zapłata za jeden dzień pracy. sześćdziesiąt milionów dni to jest jakaś wieczność, to, to nie jest życie ludzkie. Gdyby człowiek pracował codziennie, żył przez sto lat, to trzydzieści sześć tysięcy pięćset denarów by zarobił. Przy czym oczywiście nie liczę, że ktoś jest dzieckiem i, i szabatu nie liczę. Oczywiście to jest niemożliwe, żeby tyle zarobił robotnik zwykły, a co dopiero sześćdziesiąt milionów denarów. To jest liczba taka abstrakcyjna, która symbolizuje, pokazuje nam po prostu wieczność. Po prostu wieczność. Ten dług jest wieczny, jest niesamowicie wielki i potężny. Dlaczego? No myślę, że już dobrze wiemy, ponieważ ten Pan, ten Król jest obrazem Boga. Boga, który, dla którego każdy z nas jest jakimś grzesznikiem, bo jesteśmy grzesznikami jako ludźmi, ale Jezus nas zbawił. Przez co? Przez swoją mękę, śmierć, przez swoje zmartwychwstanie. I tak można symbolicznie odczytać, że te dziesięć tysięcy denarów, to dziesięć tysięcy talentów, przepraszam, to jest cena Jego krwi, czyli Jego krew jest bezcenna. Tą krwią zostaliśmy zbawieni. Dlatego On nam daruje nasz dług, który jest wielki. I zapłatą za Twój grzech, mój grzech jest krew Jezusa. I to jest, moi drodzy, ważna myśl. To jest bardzo ważna myśl. Zapłatą za mój, Twój grzech jest krew Jezusa, coś bardzo bezcennego. I to nam daje Ojciec. To jest pierwszy punkt, który jest bardzo ważny. Po drugie, jest pokazane, święty Jan Chryzostom o tym zauważył, to zauważył, że jest pokazane w tej przypowieści wielka cierpliwość. Wielka cierpliwość jest pokazana Pana Boga, że ta przypowieść to jest w ogóle obraz Bożej łaski. Bóg przebacza grzesznikom z litości, nie dlatego, że możemy spłacać nasz dług, lecz dlatego, że jest właśnie nieskończenie miłosierny. Czyli ta przypowieść, ona pokazuje nam obraz Boga, który jest niesamowicie łaskawy. Niesamowicie. Kolejna myśl jest ciekawa dosyć, ponieważ teologowie współcześni, egzegeci, pokazują taki rys psychologiczny, taki psychologiczny wymiar tej przypowieści. Otóż Pokazują, że ten pierwszy sługa nie przyjął do końca miłosierdzia króla, a świadczy o tym jego zachowanie, bo natychmiast po darowaniu mu długu reaguje agresją wobec dłużnika, jakby wciąż żył w logice takiego lęku i w logice roszczenia, rozliczeń takich, prawda? Można powiedzieć, że nie uwierzył do końca w darowaną łaskę. Wskazują na to słowa: wyszedł, znalazł posługę, zaczął go dusić. To jest właśnie to. Czyli ktoś, kto nie przyjmuje miłosierdzia w konfesjonale, tak w stu procentach, to bardzo często ma taką postawę pretensjonalną, bardzo często oskarża innych, że ty jesteś grzesznikiem, ty jesteś grzesznikiem, ty jesteś mi coś winien, tak? Ja kiedyś miałem taką historię dosyć ciekawą. Byłem u chorych takiego małżeństwa. No i przychodzę do tego małżeństwa i się pytam, czy chcą się wyspowiadać. No pan mówi, że nie, ale pani mówi, ja bym się wyspowiadała. Na co ten pan mówi, proszę księdza, niech tej pani ksiądz nie spowiada, w sensie jego żony. Nie? I dlaczego się pytam? A on mi mówi tak, proszę księdza, to niech ksiądz jej nie spowiada, bo on już był o spowiedzi. Na to pani, ja bym się chciała wyspowiadać, bo jak byłam młoda, to dokonałam aborcji. No a była pani w spowiedzi? No kiedyś tam byłam. No to ma pani to przebaczone. Przychodzę za miesiąc, e, historia się powtarza. Proszę księdza, ja bym się chciała wyspowiadać. A z jakiego grzechu by się pani wyspowiadać chciała? Przecież pani tak naprawdę nie ma ciężkich grzechów pewnie, bo, e, bo, bo pani tutaj siedzi w domu, nic nie robi, nigdzie nie chodzi. E, taka bardzo taka starsza pani, niedołężna już była. No, proszę księdza, bo jak była młoda, dokonałam aborcji. Nie? To nie była spowiedź, dlatego mogę wam o tym powiedzieć. Ale zobaczcie, kobieta, która nie potrafiła przyjąć Bożego przebaczenia. Nie potrafiła przyjąć Bożego przebaczenia i tym niestety ciągle żyła. I to nam grozi. Wiecie, kiedy idziemy do konfesjonału, pamiętajcie, że wszystkie grzechy, które oddajecie, za które żałujecie, macie żal ten taki właśnie potrzebny do, do przebaczenia, chcecie się poprawić, Pan Bóg to przebacza i do tego nie wraca. Ja wiem, wasze myśli, nasze pamięci wracają. Czasem są konsekwencje grzechu, to też jest jasne i oczywiste dla nas, ale Pan Bóg do tego nie wraca. Tego nie ma przed Panem Bogiem. Jesteśmy jakby czyści, tabula rasa. Zaczynamy nowe życie i to jest ważne, żeby umieć sobie właśnie to uświadomić. Kolejny punkt, bo też bardzo ważny, to jest związany z tym, że teologowie podkreślają, że nie możemy przyjąć Bożego miłosierdzia, jeśli trwamy w nieprzebaczeniu wobec innych. Przebaczając bliźnim, pokazujemy, że naprawdę zrozumieliśmy i przyjęliśmy przebaczenia Pana Boga. To jest ważne. W modlitwie Ojcze Nasz jest to dosyć dobrze pokazane. Przebacz nam nasze winy, jako i my przebaczamy naszym winowajcom.
Kolejna historia taka dosyć trudna, jak byłem w Ławie, prowadziłem modlitwę o uzdrowienie. Modliłem się wstawienniczo nad ludźmi, podeszła do mnie pani, która była bardzo schorowana wtedy. Już teraz wtedy była starszą panią. Modlę się, modlę i coś tak nie widzę efektów żadnych. No i zatrzymałem się, pytam, proszę pani, a coś z brakiem przebaczenia u pani może jest? Nagle ta pani tak wybuchła, proszę księdza, nie przebaczyłam i nie przebaczę. Nie przebaczyłam i nie przebaczę. I to było do mnie, dla mnie takie no, trudne doświadczenie. Tłumaczyłem, pokazywałem modlitwę Ojcze Nasz. Okazało się, że jej dzieci okradły ją na milion złotych i uciekły do Stanów, miał jakiś tam kantor. No ja wiem, trauma, tragedia. To pewnie nie były jej pieniądze do końca. Pewnie troszeczkę pożyczek było w tym wszystkim. Ale wiecie, brak przebaczenia autentycznie blokuje człowieka na przyjęcie łaski, na przyjęcie Bożego miłosierdzia. Więc trzeba. Naprawdę trzeba. Ja wiem, że jesteśmy ranieni i to bardzo mocno czasami, ale mimo wszystko trzeba. Dlaczego? Chociażby dlatego, że jak podkreśla święty Jan Chryzostom, to przebaczenie albo brak przebaczenia może skutkować karą wieczną. Jeśli nawet pojednanie z tym, który cię skrzywdził, jest dla ciebie przykre, to pomyśl, że wpaść do piekła jest o wiele boleśniej. Gdybyś to rozważył, zrozumiałbyś, iż przebaczyć to rzecz znacznie lżejsza. Tak pisze święty Jan Chryzostom. I to, co ciekawe, to, co wiecie ciekawe, to to, że w tej przypowieści jest takie zdanie. Podobnie wam uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy serca swemu bratu. Co to znaczy? To znaczy, że jest piekło dla tych ludzi, którzy żyją w nieprzebaczeniu. Skoro ci Bóg przebaczył, to ty masz obowiązek przebaczyć drugiemu człowiekowi. Święty Jan Chryzostom pokazuje bardzo dokładnie, tak jak jest napisane w tej przypowieści. Konsekwencją braku przebaczenia jest po prostu piekło. Więc jeżeli tak uważasz, że to jest trudne przebaczyć drugiemu człowiekowi, no to o wiele trudniej znaleźć się w piekle na wieki. Te dziesięć tysięcy talentów to jest wieczność, prawda? To symbolizuje wieczność. Nie? Więc to jest kolejna myśl, jeszcze może ostatnia, świętego Grzegorza Wielkiego, myśl do tego, do tej przypowieści. On tak pisał, że prawdziwa cierpliwość polega na spokojnym znoszeniu zła wyrządzonego przez innych i nieżywieniu urazy przeciw sprawcom. Nieżywieniu urazy przeciw sprawcom. No właśnie, bo ja tak sobie myślę, że z tym przebaczeniem to jest tak, że my ciągle musimy przebaczyć drugiemu człowiekowi. Dlaczego? Bo ciągle jesteśmy ranieni. Nie wolno nam żywić urazy, nosić urazy, bo tak naprawdę ten brak przebaczenia to dotyka i rani nas. Krzywdziciele sobie żyją i dobrze się bawią, w cudzysłowie, a to nas męczy. To przebaczenie to jest tak naprawdę zadanie na całe życie. Więc myślę sobie, Że nieustannie będziemy ranieni i nieustannie musimy przebaczać. My ciągle, moi drodzy, musimy przebaczać. Mąż żonie, żona mężowi, proboszcz wikarym, wikarze proboszczom, ciągle. Piękna przypowieść, fajna przypowieść, ale trudna przypowieść, mówiąca o potężnej łasce Pana Boga, jaką chce nam okazać, o tym, że daruje nam nasze winy przez krew Jezusa. Tak możemy odczytywać tę przypowieść, ale wymaga tego, żebyśmy my sami przebaczyli tym, którzy nas, nam zawinili. A teraz już uklęknijmy i uwielbimy naszego Pana i Boga obecnego w Najświętszym Sakramencie.
Przyjdź, Duchu Święty, wejdź w serce me.
Duchu Święty, oddajemy się Tobie. Zapraszamy i pozwalamy na to, abyś działał. I wołamy: przyjdź, Panie, przyjdź, Ożywicielu. Stwarzaj nas na nowo. Daj nam to nowe życie, upragnione.
Zapal ogień miłości swej.